Przeciwnika. Oczywiście żądełko się świeci na znak, że przeciwnik jest blisko. Aż za blisko. O, tu jeszcze tartak macie. Idą następne orksy. I atak na następny. Dobra, mamy kasę na posterunek, budujemy posterunek. Widocznie nam się pojawiło zadanie dodatkowe, żeby wybudować. Na szczęście ja tak szybko... Co jest? To jednak ktoś jest jeszcze spętany gdzieś? To niech siedzi i gnije. Nie chce mi się go szukać. Trudno, mówi się. Co tu mogę wziąć? Na razie to niszczymy i się zastanawiam. Na pewno z łucznikami, z piechotą i kuźnia. No tym to nic niestety nie zrobię. Wszystko się pięknie buduje. Pięknie. Pięknie, wyjebiście i soczyście. Dobra. Przynajmniej troszeczkę surowców dostanę od kuźni. Dobra. Póki co niech się szkolą ci. Ci też niech się szkolą. Dobra, robimy save'ik, zobaczymy, jak daleko zajdziemy. Jak nie, to się sam wróci. Ci żołnierze, którzy byli mi potrzebni, zrobili swoje. Teraz mogą ginąć, a ja będę robić nowe wojo. Bo kasy mam. W pizdu. <laughs> O, tutaj tak macie. Ale nie wydaje mi się, żeby jakoś ciężko było. Ale różnie to może bywać. Dobra, tu niech się wojo robi. Przynajmniej trochę popa będziemy mieć. Chociaż nie wiem, czy oni nie znikną na końcu bitwy. Wow, wow, wow. Aż tak ich ściechało? Trochę to niesympatycznie wygląda. Ale sam sobie radzi. Właściwie to mogę dać tutaj nawet miejsce zbiórki. I tutaj, o. A łucznicy gdzie? Gdzie są łucznicy? Dobra, idziemy tymi. Oho, sam już sobie powoli nie radzi. O super, orksy się boją. Mi się podoba. To jeszcze w tych łuczników. Tutaj następni stoją. A sam niech walczy. I chyba będę nim musiał za chwilę uciekać. Dalej mi pisze. Sam nie może zginąć, zniszcz wszystkie siły wrogów.
No dobra. Dobra, odwrót. Odwrót, panowie. Panowie, panie. Tutaj są łucznicy, schowali się. Sam ucieka. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Cały czas trzeba robić wojo. Kuźnia niestety chyba nie wyekspi nic. Dobra, nie chcę się już bawić w to takie złączanie, po prostu idziemy i napierdzielamy. Nawet nie ma czasu na ulepszanie bądź cokolwiek, na zabawę. Ale i tak będzie chyba na dwie części filmik. Chociaż mógłbym połączyć tych łuczników. Jak tam jest sytuacja? O! Już ich tracę wszystkich. Wow. Strzelać, strzelać! No w tego, kurde, musiał tak już zrobić. Światło weź, światło, uciekaj, uciekaj, uciekaj stąd. Dobra, super. Jakoś to pomogło, ale niewiele. Idziecie dalej. Wow. Nie, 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 nie. Tak nie będzie. Trzeba tych oczyścić. Dobra, możemy za chwilę lecieć dalej. Tylko żeby nie udało się im się narobić woja za chwilę znowu. Dobra, i szybko na bazę. Właściwie to są koszary, więc na koszary. Ale już nie mam woja. Kurde, sam, no co ty robisz? Czemu zawsze taki jesteś chętny do bitwy? Może tutaj bliżej dam. Z łucznikami. Chociaż tyle kasy mam, że mógłbym dać coś na ulepszanie.
I won't let you down.
Nie, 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 nie. Wiecie co?
Here! Be careful.
To nie będzie sensu.
Come on, Samwise. Don't let Mr. Frodo down.
Narobimy trochę woja i poulepszamy to wszystko. Dobra. I tak będzie wyglądać na razie sytuacja. Situation, sytuacjone.
Z tego względu, że muszę mieć ogniste strzały, żeby to szybko rozwalić, bo tak to w ogóle nie będzie sensu walki. Będzie płacz i zgrzytanie zębów. Dobra, mamy ogniste strzały, chociaż tyle z tego ulepszenia. No, jeśli się da, to możemy jeszcze flagi, a zauważyliście nawet, że dość w przyspieszonym tempie mam ulepszanie. Może zauważyliście, a może nie. Dobra, teraz możemy w sumie lecieć. Już nam chyba nic nie zagrozi. A przynajmniej ja mam taką nadzieję. No! Napierdzielać! Napierdzielać! Dobra, szybko to rozwalamy, bo znowu się będą orksy robić. Tutaj jeszcze trole, orki, te, nie trole, ale orki. O, tu jest co? Tu jest jakiś... Nie wiem, co to nawet jest. A, Cirith Ungol, zapomniałem. Jak to się dokładnie nazwało. Dobra, w to trzeba. Bo to też ma wieżyczkę. Oho, teraz łuczników. Jak tam kuźnia? Kuźnio. Jeszcze. Kurde. To się robi niemiłe. Bardzo potężny budynek, muszę przyznać. Dość silny. Jak na budynek. Kurde, no nie kliknął się. No, teraz się kliknął. Się kliknęli i idziemy dalej. Dobra, o, tu jeszcze jest baza orków. Ale tu chyba nie wejdę inaczej. Tylko od tej strony się da. No i gdzie to muszę iść? Nie wiem. Dobra, sama dajemy na trójeczkę, żeby go nie kusiło do walki. Tych jedyneczka. Robią się tam jeszcze? Nie robią się. Jeszcze. Nie zdążę i tak pewnie. Oho. Dobra, lecimy dalej. Nie ma sensu strzelania do orków, którzy są gdzieś tam daleko. Pff, widzieliście to? <laughs> O, dobra. Użyj to.
Kurde, no zawsze musi... Zawsze, kurde. No, szybko, moc, moc. Wow, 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 kurwa! Kurwa mać, kurwa.
Sauron's shadow falls further.
To jest pierwsza klęska w moim wykonaniu. Nie można wczytać? Można, ale niestety... No to teraz się będzie misja dłużej wczytywać. Poczekajcie. Okej, już jestem. Teraz już zrobiłem porządne wojo. Jak widać. Sam zostaję, nie będę go brać na żadną wyprawę. Tym razem nie będziemy ryzykować czymś takim. Tutaj łuczników na razie będę tylko ulepszał. Ulepszał, nie ulepsał. Ulepszał będę łuczników. Tu już im na fulla ulepszyłem wszystkim, jeśli chodzi o strzały ogniste, tylko jeszcze niektórzy nie mają flagi do końca ulepszonej. O, o. Formacja zmienić szybko. Dobra, uciekać, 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 uciekać. Tak nie można! No, no. Dobrze, że się chociaż mnie słuchacie w tej kwestii. I wiecie, kiedy zaprzestać. No i w to trzeba ciachać. Sięgną tutaj? Stąd? Będą strzelać, czy nie? Muszą iść tędy. No to idziemy wszystkimi. Tu już wszyscy oczywiście muszę obrywać. Oczywiście gdzieżby? Trzeba obrywać, no nie? Zaraz sobie podleczymy i ciachamy. Strasznie budynek jest mocny. Dobra, udało się. Całe szczęście. Tutaj jeszcze koszary oczywiście. Się zastanawiam, jak tutaj dalej iść, żeby znowu trolle. Na razie trolli nie ma, to chociaż tyle. No to szybko na to, panowie. Jazda. Wy tutaj burdel narobicie przeciwnikom, a ja sobie szybko muszę ściachać te budynki, które umożliwiają wam tworzenie nowych jednostek. Lecimy szybko. Najpierw trzeba z trollami rozwalić, które i tak już widzę tutaj ciachają ostro, więc trzeba najpierw trolle rozwalić.
A potem sobie zabiorę się za tych. No. No już was niewiele widzę tu zostało. Może sobie wkroczę tu. Albo nie. Dobra, rozwalamy to. Super, udało się. Dobra, teraz trzeba szybko na trole. Żeby się nikt nie wyszkolił. O nie! Chyba będę musiał najpierw z orkami zrobić budyneczek. O, tu już się następnie robią. No i proszę, wystarczyło trochę wojska narobić, odczekać sobie, a nie iść na szybkiego. No i dobra. Tu idziemy, a ci gdzie? Gdzie oni robią? Co oni robią? Co oni tu wyprawiają? Dobra, sam nudzi się, to niech idzie. Ale podejrzewam, że i tak wojska nie będę mieć po tej misji. No i super. Tyle ich było.
This victory will long be remembered.
No i to właśnie jest, o czym mówiłem, że czasami są alternatywne zakończenia. A jeśli gramy siłami zła, to już w ogóle jest alternatywne. No ale cóż, tak to bywa. No niestety tylko sama mamy. A to wojsko, które tak ciężko wyszkoliliśmy. Znaleziono Froda. A to wojsko...
The armies of Mordor are now in the heart of Gondor.
O.
Sauron's eye is fixed on the White City.
Patrzcie. Patrzcie, co to jest.
If it falls, so falls all of Middle-earth.
Co to jest? O, ludzie. O, nie, nie. Ja pierdzielę. Nie, nie mogę. Nie mogę na to spojrzeć. Toż to największa bitwa, jaka będzie. Ja pierdzielę. Patrzcie. Dobra, w każdym bądź razie. Co będzie w następnym odcinku i będę musiał naprawdę dużo miejsca... Ach, już się przejęzyczam z podniecenia. Naprawdę dużo miejsca będę potrzebować na tę walkę. Jak wygląda sytuacja? Gandalf przybył i broni się z Pipinem w Minas Tirith. Natomiast też tutaj armia Faramira wróciła. No tutaj macie filmik, taki krótki. Armia Faramira nie poradziła sobie z drugą falą Mordoru i musieli się wycofać do Minas Tirith. Czy będzie filmik, jak spierdzielać na konikach? Nie, no to gdzieś tutaj będzie pewnie. O, armia Faramira spierdziela na konikach. Na szczęście Gandalf pomaga w starciu z Nazgulami.
Następna sprawa, armia Rohanu zmierza do Minas Tirith na pomoc Gondorowi, czyli będzie wielka bitwa, bardzo wielka bitwa. Następna sprawa, przybywa też armia Haradrimów z Mumakilami. To też będzie bardzo wielka walka. I to jeszcze tutaj jest jedna rzecz, czyli Aragorn razem z armią wiarołomców, a dokładnie armią umarłych. I to wszystko sklejone będzie w jednej bitwie. Mówię wam, będzie wyjebiście. Ja muszę dużo miejsca zrobić na dysku, bo to nie jest hop siup zrobienie. <laughs> Naprawdę, przynajmniej będziecie ciekawi, ale mówię wam poważnie, ta misja, która będzie, to będę musiał ją chyba zrobić na jakieś 3 albo 4 części. Odcinek taki. Mówię wam poważnie, będzie jazda sakramencka. Gdybym miał ocenić obronę Helmowego Jaru, to obrona Helmowego Jaru to jest takie 1/2 albo 2/3 tego, co się tutaj będzie działo. No nie, to jest 50% tego, co tutaj będzie. Mówię wam poważnie, tu jest największa bitwa, jaka może być. Także żegnam się z wami, do usłyszenia. Na razie.